No.
No to jest.
Nie no, gratuluję, co za idiota.
No kurde, no.
Nie, to jest.
Jedź on overtake, overtake.
Dobrze, nice.
Dobra, nice, nice.
Nie no, gratuluję.
Sorry, że tamtego, ale...
Masz rację, kupa gówna musi być pod
Dobra, lecisz.
Oj, ale go miotło!
domem.
Hebe, dawaj!
Co?
Mamy to.
Aha, bo nie, no mam teraz, dobra.
Ej, Necker jeździ na asystach?
Mam 40% na oponach. Oho, oho, będzie safety car.
Nie.
Any moment, rain. No i super.
Jest! Idealnie.
Ale deszcz może nadejść w każdym momencie.
Kurde, i mnie zblokują wszyscy i tyle z mojego idealnej.
To bo deszcz może w każdym momencie.
Prognoza pogody. Wkrótce.
No. I to ja się
Oj,
<laughs>
pytam.
nawet cię pochwalę na streamie. Było, ale zobacz, jak UNluckinho teraz! Ja wziąłem. Dobra, teraz.
Dobrze. Dobrze,
No.
Oj!
Jakoś
No, nawet jeszcze jedzie. Tak, 3, 4, 4,
Super, nie.
Już się zaczyna robić ścisko.
Jest nowa strategia. Nowa strategia. No, co ty robisz?
No kurde, no bo tak wolno to...
Nowa strategia medy medy? Weź, bo ja do boksu chcę wjechać.
<laughs>
No kurwa, to jest się odbiło.
Nie wiem, jakie opony, jakie opony.
<laughs> Medy, medy.
Intery. Nie wiem, ja zrobiłem sobie wyścig.
Oj, oj! Adlak? To jest to okrążenie.
Co?
20 minut light rainu.
Jeff Steruś, ile Miziu jedzie na swoich softach?
Što, bled? Kto?
Miziu.
Miziu? Gdzie jest Miziu? 6 okrążeń.
Dobra, czyli ma świeże.
Nice. Nice, Ryszardek, nice.
No dobra.
Bo on soft nie musiał tak przyciągnąć.
A softy 10 kółek?
Musisz się oszczędzać. New strategy jest available.
Kurde. Funkintery.
Medy. Co?
No
Czekaj.
Ziemia też.
tak, większość ma intery. Pixel intery, Neck intery, Ziemia intery.
Co?
Ja idę na Inter. Pierdolę. Jak będziemy i tak jechać jeszcze jedno kółko, to wolę sobie, mam free hita tak naprawdę.
No, już.
Tylko Domin mnie wyprzedzi, no ale Domin nie wiem go wyprzedzi.
Nie, jest już ślisko, jest już ślisko.
Zostaję. Albo nie, co ja zrobiłem?
<laughs> Nie, co za amator.
No Mirori, podaj mi pozycję.
A co, debil?
No bo...
Kto nie pitował?
No
Ale ty odjebał.
Mi
co za idiota z Domina, jak on może się zatrzymać wjeżdżając? Jeszcze 5 sekund dostałem.
Nie wiem, ja zostałem w końcu, bo ziemia zjechał. Jego bot zjechał na medy, więc zostałem.
Chłop, co się zatrzymał?
Na hardy zjechał.
Do 20 się zatrzymałem.
No to jego bot zjechał na hardy, więc zostałem na medach. I <laughs> nie zdążyłem. I straciłem przez to pozycję, bo nie mogłem za szybko ściąć.
Domin na medy zjechał. Co za idiota w ogóle?
Dobra, ja zostaję.
Jak on mógł zahamować do 100%?
Co to są za strategie?
Dobra, ja zostaję na tych medach.
Nie jadą, hamują. Bo jakiś wojądry.
Ej, no kurwa, ale jak wy tak będziecie zjeżdżać co chwilę, to kurwa nigdy nie zjedzie ten safety car.
No już zjechał. Ale jest mokro, dobra, intery są szybsze. No dobra, jednak nie. Jeszcze ze zniszczonym skrzydłem.
<laughs>
<laughs> Frickson jaki kurde waleczny się zrobił.
No, z kitu.
Jeszcze bez skrzydła. Nie no. Jezus, no przecież miałem tak dobry wyścig i musiał ten safety car wyjechać. I ten ziemia jeszcze. I ten ziemia zjechał na tym bocie. Ja myślałem, że zjeżdża na hard, bo zjechał na suchym, więc stwierdzam, że no... Nie wierzę w to. Jestem 11, dobra, jest szansa na punkty, bo Pixel jest jeszcze na tym i Mirror i ten, więc... Jak teraz znowu będzie jeszcze na suchy tor, to...
Może jeszcze Funkeja złapię.
No i Pixel mnie zamyka jeszcze, no. Czemu ty się nie rozwaliłeś totalnie? Jezu, ósmy, jestem znowu na tej ósmej. Znowu beznadziejne 4 punkty mi wlecą.
Nie wiem, nie są pewni, więc ja bym został dwa kółka.
Kurde no. Frickson, co to odwaliłeś?
Funky zjechał. Aha, dobra, wy jesteście tam.
Nie zjechał. Kółko.
Sowa leży, dobra.
Sowa leży.
Dobra, dojedzie mi bot, dojedzie mi bot.
No.
Spadłeś na piąte, ale.